Te spotkania mają charakter edukacyjny i są refleksją nad naszą pracą, refleksją przede wszystkim nad tym, jak współdziałać, jak współpracować ze sobą, jak integrować taki złożony system, w którym chodzi o to, żeby człowiek miał mniej objawów, żeby był zdrowy somatycznie, żeby miał opiekę nad swoim ciałem. System ma pięćdziesięcioletnią historię, system integracji naszych pacjentów po kryzysach psychicznych w życie miasta Krakowa, we wspólnotę Krakowa. I ten pięćdziesiąt lat historii to jest wiele takich aktywności i działań, który integruje i buduje i naszą wspólnotę z pacjentami, i naszą wspólnotę z pacjentami z miastem Kraków. My staliśmy się symbolem tego miasta. Wrośliśmy w to miasto, bo nie ma takiego miasta w Europie, gdzie na pięknym rynku, ani w Bolonii, ani w Rzymie, ani w Paryżu, nigdzie nie znajdą Państwo Muzeum w Krzysztoforach naprzeciwko Wieży Mariackiej, zakręconego pana Cogito, czyli naszej kawiarni, firmy społecznej, dzięki mądrości muzeum, dzięki temu, że to jest wizja społeczna i tam cały Kraków przychodzi na cappuccino.